Witam w programie z cyklu Brzmienie Kultury, a moim gościem jest dzisiaj muzyk, piosenkarz, pieśniarz, pan Tomasz Krajewski.
Dzień dobry.
Spotykamy się dzisiaj w przeddzień Święta Pań, więc o kobietach, tych bliższych i dalszych. Słów kilka proszę.
Wie pani co, wszyscy opowiadają o kobietach, a ja im mniej wiem, tym dłużej żyję, więc pozdrawiam wszystkie, całuję, tulę, ściskam i niech im będzie jak najlepiej, ale o swoich nie będę opowiadał.
Ze sprawdzonych źródeł wiem, że imię zawdzięcza pan Tomusiowi z Czterech Pancernych. Cóż za historia.
No, historia jest przedziwna, ponieważ dowiedziałem się o tym już jak zacząłem podstawówkę, jeśli dobrze kombinuję. Dziadek opowiadał, że jak byłem mały, to wydawałem z siebie dziwne dźwięki i mój ojciec zawsze oglądając jakby Czterech Pancernych, to mówi, to musimy mu dać jakoś na imię tak fajnie, więc tam krzyczeli Tomuś nie piskaj, Tomuś nie piskaj, no i Tomuś piskał i tak piszczy do dzisiaj.
No nie wiem, czy piszczy.
No trochę mniej niż piszczy, ale też jest historia bardzo ciekawa, może przedziwna, może nie, ale ciekawa, ponieważ od Tomcia z Czterech Pancernych do Wiesława Gołasa, niedawno w Antygabarecie właśnie śpiewałem Tupot białych nóg pana Wiesława Gołasa. Przepiękna piosenka, a tym bardziej, mówię, jak człowiek jest młody, to tej pieśni nie może zaśpiewać, a już jest trochę starszy. Jak państwo mają ochotę, proszę posłuchać słów, a na pewno państwo będą wiedzieli, o czym ja mówię.
Skończył pan szkołę aktorską, ale wydaje się, że losy potoczyły się nieco inaczej, bo dzisiaj jest również pan szefem firmy eventowej. Jak to było po kolei?
Tak, jestem właścicielem firmy nagłośnieniowej bardziej niż eventowej. Świadczymy usługi w zakresie nagłośnienia, oświetlenia, wszelkiego rodzaju scen mobilnych, niemobilnych, takich rzeczy. A wszystko zaczęło się od dwóch głośników i miksera i mojego laptopa na jednej z imprez, bo ktoś kiedyś poprosił, żeby gdzieś tam się spalił sprzęt, czy mógłbym... Ja tak, mam w domu coś takiego, bo lubię głośno muzyki słuchać. I od tych dwóch głośników się zaczęło w 98 bodajże roku i tak. I teraz jest troszkę więcej niż dwa głośniki. A szkoła teatralna? Tak, Państwowa Wyższa Szkoła Teatralna w Krakowie, wydziały zamiejscowe we Wrocławiu, Wydział Aktorski. Do tej pory pamiętam. Kończyłem w 96 roku, byłem jednym z ostatnich chyba, jeśli dobrze kombinuję, roczników, które były fuksowane. Byłem fuksem numer 238, wel Cetnar, wel Ogrodnik, wel Cyklon B. Ale o tym to Państwo muszą sobie poszukać w internecie, bo to naprawdę ciekawe historie, a aż tak bardzo nie będę się rozgadywał. No i potem po szkole teatralnej taka nie wiadoma co robić.
Teatr współczesny przez chwilę i któregoś dnia, jak zobaczyłem pensję, to tak sobie pomyślałem, kruca bomba, że tak brzydko powiem. Jedna impreza poprowadzona przeze mnie to jest równowartość jakby pensji w teatrze, więc może warto zająć się samemu sobą, co też i uczyniłem.
Co też się stało pana sukcesem, ale ten aktor, to co drzemie gdzieś tam w środku w duszy i w duszy gra, powróciło po latach i przygotowuje pan płytę.
Tak, bo to jest tak z jazdą, jak z jazdą na rowerze. Jak ktoś już kiedyś jeździł, to podobno się tego nie zapomina, a poza tym to też i pasja, bo do szkoły teatralnej nie idzie się po to, nie kończy się i tak normalnie. Tam są bardzo ciężkie egzaminy. My się uczymy przez całe dnie. Nie, kiedyś przynajmniej tak było. Wrocławska, szczególnie wrocławska szkoła teatralna to jest taka szkoła rzemieślników. My tutaj się uczymy pracy, my nie uczymy się brylować, nie uczymy się filmowego gwiazdorstwa, chociaż jakby tak popatrzeć po przekroju polskiego kina i teatru, to dość dużo tych naszych wrocławskich aktorów się przewija. No i skończyłem szkołę i coś z tym trzeba byłoby dalej robić. No, wracam poprzez piosenkę, poprzez czasami jakieś role teatralne, role filmowe, mniejsze lub większe, ale na razie jakby głównym środkiem do celu, tak ja to pojmuję, jest moja działalność firmowa, czyli Gramy. A płyta tak, od 20 paru lat piszę piosenki i zamierzam w tym roku ukoronować, wydać swoją płytę ze swoimi piosenkami, moje słowa, moja muzyka i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić moim sumptem. Chcę wszystkim udowodnić, że nie trzeba żadnych sponsorów, żadnych talent showów, programów, żadnego płaszczenia się, delikatnie to powiem, żeby sobie po prostu wydać płytę. Czarną, białą, czystą, bez sponsorów, bez zbędnych dodatków.
Czyli w pełni autorska płyta. No nie możemy się już doczekać, ale chcę zapytać o styl, dlatego że dzisiaj, gdy czekamy na koncert z okazji Dnia Kobiet, spodziewam się raczej ballad, lirycznych utworów. A jaka będzie ta płyta?
Płyta będzie moja, z moją muzyką. To są opowieści o życiu. Można tego już troszeczkę posłuchać na SoundCloudzie. Ja tego specjalnie nie wypuszczam na YouTube, żeby nie zaśmiecać, bo to może do końca jeszcze nie jest gotowe, ale jak ktoś ma ochotę poszukać Tomasz Krajewski na SoundCloudzie, można tam sobie posłuchać. Są i wolne, i są i szybkie, ale generalnie to są pieśni płynące jakby z serca, pieśni o życiu. Nie zastanawiałem się nigdy nad formą, zawsze to wychodzi samo. Czasem szybciej, czasem wolniej, czasem jeden instrument, czasem jest ich 16. To wszystko zależy, co tam bije.
Czuję, że to nie będą piosenki, zwykłe piosenki, gdzie no czasem ważniejsza jest melodia od tekstu. Wręcz przeciwnie, bo widzę, jak pan się wzdryga na samą myśl, że miało być tylko jakiś beat, jakiś rytm, jakaś łatwo wpadająca w ucho Melodia, oczywiście słuchałam tych piosenek i czuję, że melodia, czyli dźwięk, będzie szedł równolegle z tekstem i jedno bez drugiego będzie absolutnie niemożliwe do oddzielenia.
No tak, bo to mamy dwie komory serca, tak? Z jednej płynie muzyka, z drugiej płyną słowa, to się spotyka gdzieś tam po drugiej stronie głośnika, po drugiej stronie sceny, ludzie tego słuchają. Jednym się podoba, drugim nie, jedni to akceptują, do jednych to trafia, do innych nie. Ale to jest moje, moje i tylko moje.
Festiwal Piwa we Wrocławiu, taką informację też otrzymaliśmy, ze sprawdzonych źródeł oczywiście. Coś na ten temat, proszę parę słów.
Tak, bo generalnie, tak jak mówiłem, wszystko zaczęło się od teatru, od sceny, od szkoły teatralnej, ale później zacząłem prowadzić imprezy. Konferencjer, animator, różnie to publiczność i moi zleceniodawcy nazywają. I od kilku lat jestem obecny żywo na scenie muzycznej. Prowadzę Festiwal Piwa, na który gorąco i serdecznie zapraszam, bo to jest jedna z niewielu imprez we Wrocławiu, gdzie można posłuchać takiego innego troszkę brzmienia, nie komercyjnego, takiego troszkę podpiwnego. Sam nie lubię piwa, nie piję. Spróbuję, ale wolę troszkę mocniejsze trunki.
Czyli impreza coś dla duszy, coś dla ciała. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był piosenkarz o niebywale aksamitnej barwie głosu i szarmanckim usposobieniu, pan Tomasz Krajewski.
Dziękuję bardzo i zapraszam na koncerty. Jakby Państwo mieli ochotę i chwilę wolnego niedzielną, popołudniową porą, to 13 marca w Starym Klasztorze od czasu do czasu śpiewam w tak zwanym antykabarecie. Co to jest? To Państwo sami zobaczą, jak przyjdą. O 19:00 Stary Klasztor, Antykabaret. Serdecznie zapraszam w imieniu Marka Kocota, który jest autorem i duszą tego wydarzenia.
Dziękuję bardzo. Ewa Witczyńska, Brzmienie M.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.